Jeżeli chodzi o mięso, to najlepsze dla naszych nadnerczy będzie wybranie ekologicznej cielęciny, która będzie źródłem fenyloalaniny i ona jest też źródłem wysokiej jakości białka, które zawiera wszystkie te aminokwasy egzogenne, których organizm sam sobie nie potrafi dostarczyć. No i tak samo jeżeli chodzi o tą L-tyrozynę, też dla zdrowia naszych nadnerczy, jakby jest syntezowana z tej fenyloalaniny w naszym organizmie i dzięki temu właśnie spożywając cielęcinę dajemy sobie zapotrzebowanie zarówno na tą fenyloalaninę, ale też na tą L-tyrozynę i tym samym redukujemy sobie ten stres naszych nadnerczy, bo te aminokwasy są bardzo potrzebne dla przywrócenia homeostazy hormonów nadnerczy, tylko musi być ekologiczna. Dodatkowo ewentualnie możemy sobie to wymieniać z wołowiną od krów karmionych zieleniną. Ona znowuż będzie bogata w kwasy omega-3. Jeżeli krowy jadły dużo zieleniny, to mięso będzie miało dużo omegi-3. No i teraz kwestia jest tego, jak my to przetworzymy. Jeżeli ty masz słabe nadnercza, źle trawisz, to ty musisz to łączyć z zieleniną, czy z jakimiś enzymami, które sobie dołożymy, żeby to wszystko dobrze rozdrabiać. Trzeba dołożyć też magnez, żeby te skurcze jelit były prawidłowe, żebyś ty się dobrze wypróżniała, bo jak się dobrze wypróżnisz, to jelita są czyste, kosmki jelitowe są odsłonięte, masz lepsze przyswajanie tych wszystkich biosubstancji odżywczych, nie?